Oni już walczą, kurwa.
Bardzo dobra defensywa ze strony Koziołka.
I wracamy do stójki.
<laughs> Dobra, jeszcze tylko dwie minuty. Sorry, bo mi się kliknęło.
Oj, próba high kicka, to mogło zaskoczyć.
Uciekaj, uciekaj!
Ale są też odpowiedzi na wstecznym ze strony Sequento.
Badajcie się!
No i jest kolejna próba sprowadzeń.
O, le, o, i, i, prze, i leżeć, dobrze.
Robi to w punkt, robi to z odpowiednim timingiem, ale wie, co ma robić w defensywie, w obronie Koziołek.
<clears throat> I leżeć, leżeć.
Od razu ucieczka pod siatkę i ponownie w taki sam sposób będzie próbował wspinać się po ogrodzeniu, ale są uderzenia!
O nie, kurwa, nie kończ go, nie.
Jest Sequento w natarciu!
O Boże.
Koziołek nie wie za bardzo, co teraz zrobić. Doskonale robi to Sequento.
Kapitalna nawałnica, teraz kontroluje pozycję, stara się wpiąć po raz kolejny za plecy
O Boże, nie, Boże, nie.
Ale wstaje kolejny raz Koziołek, wstaje kolejny raz Koziołek.
Sequento, były uderzenia.
No i zobaczymy, jak kolejny raz potoczy się nam ten pojedynek w stójce.
Zastanawiające, jak tlenowo panowie wytrzymają ewentualnie ten pojedynek w kolejnych rundach.
O Jezu.
Dobre teraz wycinające kopnięcie ze strony Sequento na nogę wykroczną Koziołka.
Wręcz doskonałe, natomiast minęło półtorej minuty. Ja mam wrażenie, że panowie są bardzo zmęczeni.
Ależ teraz ten prawy zawędrował gdzieś w okolice ucha Koziołka. Ugięły się nieco nogi chyba.
I kolejny prawym odpowiada Koziołek.
Oj.
Naprawdę Sequento poczuł ten cios.
Ładniej, ładniej, czyściej składa tę kombinację Koziołek. Widać, że nie są to uderzenia przypadkowe. E, poza...
I teraz piękny lewy prawy Koziołka.
Nie kończ, nie kończ.
Idzie po swoje.
Ho, ho, ho!
Mocna awantura, ale widać, że Sequento ma jeden plan na ten pojedynek. On za wszelką cenę chce sprowadzić Koziołka do parteru i tam spróbować skończyć ten pojedynek.
Na presji cały czas chce męczyć Sequento, natomiast te ciosy na wstecznym biegu są niebezpieczne ze strony Przemka. Tak jak teraz, ten lewy gdzieś obszerny natomiast dochodzi do głowy Koziołka.
czterdzieści sekund, o Jezu.
Takim właśnie za ucho gdzieś trafił swojego oponenta Sequento.
Nie bij.
Panowie są coraz bardziej zmęczeni, więc będą się mylić. Jestem przekonany, że za chwilę będzie im coraz ciężej się bronić. Teraz świetnie.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Sequento nie broni
Ale
O
Koziołek.
świetnie broni
Jezu.
Jeszcze, jeszcze ta sytuacja była przed momentem pięćdziesiąt na
Koziołek tą próbę obalenia.
Nie.
pięćdziesiąt, jest w żółwiu, musi wstawać Sequento.
Dobrze, uciekaj.
Krzyczą bij jego trenerzy, czy udusi w pozycji
O Jezu.
Stojące, stojące
stójkowej.
Chyba nie wie za bardzo jak
duszenie za pleców, jeszcze
Dobra.
Koziołek.
grawitacja jednak była mocniejsza w tym wypadku. Już ręce na biodrach ze strony Sequento, jest zmęczony Przemek. Mocna runda, ciągła presja, musi dostosować się oddechu swojego przeciwnika.
Zobaczmy, jak kursy się wyrównały.
Ależ potwornie zmęczony Koziołek po tej pierwszej rundzie, ale tak samo Sequento widać, że już powoli opuszczał ręce.
Trafił.
No myślę, że ta przerwa,
Zbierał się do high kicka, natomiast siły, zabrak- siły wystarczyło tylko na middle kicka.
Dobrze!
Pierwsze trzy minuty i naprawdę dobry pojedynek.
myślę, że ta przerwa naprawdę <laughs> jest w tym momencie no, nieodłączny element walki, ale konieczna, konieczna była ta przerwa, bo myślę, że jeżeli jeszcze minutkę potrwałby ten pojedynek, to już mielibyśmy ręce w dole i różnie mogło.
Ho, ho, ho!
Szachta by zjadł tego koziołka? No, myślę, że tak. W stójce to tam wiesz. Ale tam były kursy chyba cztery z, z, ponad było na y, koziołka, jak walczył z szachtą.
Wyszczególnić to, że Sequento dwukrotnie bardzo dobrze obalił Koziołka. Natomiast w momencie, kiedy został już troszeczkę podmęczony, to obalenie zamieniło się w to, że to on był na dole, a Koziołek go przez chwilę obijał.
Dwa razy mieliśmy podobną, podobne sytuacje w tym pojedynku. Najpierw Sequento był z góry, a potem Koziołek gdzieś próbował uderzać z góry. No i była też próba duszenia, tylko nie za bardzo Koziołek wiedział, jak wskoczyć na plecy swojego przeciwnika.
Najlepszą metodą pojedynkowania się w tym starciu dla Sequenta jest obalić Koziołka, co już dwukrotnie mu się udało. Natomiast nie wiem, czy będzie ryzykował, ponieważ skoro dwa razy się udało, a za trzecim sam wpadł w sidła swojego przeciwnika, to czy warto ryzykować kolejny raz? No moim zdaniem to dla niego najlepsze, co może zrobić, bo jednak w stójce ta przewaga,
Dobra, walczą, bo się bałem, że już jakaś kontuzja.
siła uderzeń Koziołka powinna być na wyższym poziomie.
No i pamiętajmy, że tutaj naprawdę mamy dwóch silnych gości w oktagonie, a te obalenia naprawdę...
Tylko po prostu szuka troszeczkę energii chyba Sequento, aby
To przewaga tego koziołka.
Dokładnie.
naładować e, troszkę te butle z tlenem i odpowiedzieć czymś mocnym, czymś konkretnym, a nie przypadkowym. Jednak e, pracuje się na wstecznym zdecydowanie trudniej, dostosowując do oddechu
Ależ
O Boże.
Ależ
przeciwnika.
high
piękny hajki!
Zabrakło, zabrakło troszeczkę dokręcenia biodra, natomiast widowiskowa akcja.
Sama próba była godna pochwalenia, natomiast widzą Państwo,
Szuka, szuka tych wysokich kopnięć, cały czas ta prawa noga w takim tiger stepie, e, szarżująca, e, strasząca Przemka.
Wam opowiem w przerwie, co mnie się kiedyś wydarzyło. Mi. <laughs> Na treningu.
tak jak mówiłem, przez zmęczenie będą się mylić i teraz Koziołek mocno prowokuje Sequento
Od high kicka kiedyś.
No zobaczymy. Myślę, że może to być też plan Sequento, żeby dać troszkę wypompować się Koziołkowi i zaatakować gdzieś pod koniec pierwszej rundy.
Dobra, trzydzieści sekund jeszcze przeżyj, Sequento.
Natomiast no musi uważać, tak jak przed chwilką widzieliśmy teraz świetne kolano w wykonaniu Sequento, no rozsądne.
dwadzieścia pięć sekund.
w okolice wątroby. To była ciekawa próba, natomiast Koziołek myślę, że powinien przestać się bawić, tylko powinien zacząć bić.
Oho, musi trzymać te ręce zdecydowanie wyżej Sequento, bo te nogi latają coraz szybciej, coraz wyżej, coraz pewniej ze strony Koziołka.
piętnaście sekund.
Śmierdzi tutaj jakimś czyściutkim, wysokim kopnięciem.
dziesięć.
Bardzo ładny low kick.
Albo pachnie, bo chyba to by było coś fajnego, gdybyśmy zobaczyli nokaut wysokim kopnięciem.
I Sequento również próbuje low kickiem, natomiast nie udało mu się trafić, tym prostym również.
Okej. Da, pierwsza mi weszła.
No siadł nam troszkę ten pojedynek w drugiej rundzie, natomiast cały czas
<laughs>
Oho, ho.
atakuje Koziołek i kolejne ciosy do, dochodzą do głowy Sequento.
Dobra kombinacja taka klasyczna w ustawieniu normalnym, a więc lewy na wydłużenie dystansu, zakończenie prawym sierpem.
Nie wiem, czy Państwo zauważyli, teraz Koziołek pokazał z zegarka, usłyszał minuta, więc ruszył do przodu. High kick!
No i potężny low kick przed chwilką również doszedł do nogi Sequento. I widać, że zaczyna Sequento powoli utykać na tą nogę i kolejny potężny low kick na pewno odczuwa te ciosy Sequento.
Natomiast Jarek powinien teraz podwyższyć tempo, wrzucić większe obroty, bo widać, że Sequento naprawdę nie ma już siły.
Tak, ręce w dole. Bardzo ciężko oddycha Sequento. No a Koziołek cały czas atakuje.
Manchester United przegrał z Nottingham Forest. Jezus, jakie to są.
Teraz Sequento idzie do przodu, próbował takim lewym, krótkim, bardzo ładna kombinacja teraz Koziołka, lewy, prawy.
I pewnie będzie zaraz próba kolejnego low kicka. O właśnie tak, jakbym był jasno widzę.
Czas ucieka, ostatnie trzydzieści sekund rundy drugiej. Będzie, nadejdzie taki moment w tym pojedynku. Dostaniemy taki moment, w którym po prostu Sequento, jeśli będzie chciał wygrać tę walkę, musi podkręcić tempo. Musi po prostu zaryzykować nawet kosztem przyjęcia jakiegoś ciosu, skrócić ten dystans, przenieść walkę do parteru i tam poszukać swojej szansy. Walka poza dystansem mu nie sprzyja.
Właśnie. Natomiast ta próba nie była zbyt dobra. Koziołek natychmiast się wycofał.
Jezu, ale Manchester mi zjebał kupon, nie?
I teraz ładna wymiana na środku.
<laughs> Manchester United.
Panowie, właśnie tego chcemy. Jeden i drugi oberwali po głowie.
No i będziemy mieli trzecią rundę tego pojedynku. No, niewidzialny tak naprawdę w tej drugiej odsłonie Sequento. Ale widzimy również, że i Koziołka kosztowało siły te ciągłe ataki.
Za, o, do, dobrze, Panoramix. jeden i pół plus to dwie rundy głąbie. Panoramix, właśnie się zastanawiałem, yy, bo z, słyszałem, że są tacy debile, co nie potrafią czytać jednego zdania ze zrozumieniem, nie? Ale już yy, widzę, że ty jesteś, więc już wiem, o kim ludzie mi zawsze mówili. Bo mówili mi ludzie w Betclicu, że są tacy debile, kurwa, którzy nie rozumieją, mimo że wszystko jest wyjaśnione. Ale widzę, że jednak tacy ludzie faktycznie istnieją.
Widzieliśmy, że w tej ostatniej akcji po prawym sierpowym Sequento dość mocno rozbryzł się krwią.
Patrz.
Zobaczymy, w jakim stanie wyjdzie do kolejnej rundy.
Janusz Janowski w narożniku Przemka Skulskiego, Sequenta, więc doświadczony trener Punchera Wrocław. Tu też podpowiedzi dla Koziołka.
I tutaj mamy powtórkę tego high kicka, to gdzieś tam zsunął się po uchu, natomiast gdyby troszkę głębiej ta noga
Widzisz, kurwa, co tu jest napisane?
Aj.
poszła, mogłoby być naprawdę ciężkie K O.
Tych prób było sześć, może siedem. Pytanie, bo któraś kiedyś w końcu powinna dojść. Tak jak państwo widzą, tutaj zahamowana przez bark. A gdyby doszło, byłoby ciekawie. I już za chwilę obaj będą mieli sto osiemdziesiąt sekund, aby udowodnić swoją wyższość. Kto z nich wygrywa ten pojedynek,
Co jest napisane, bo chyba powiedziałem, co piszę. Co jest napisane.
to wiedzą tylko sędziowie. A kto wie, być może w tym momencie jest remis.
Pożyjemy, zobaczymy.
Koziołek zdecydowanie bardziej naładowany. Ta druga runda obiecująca. Wojtek G przyglądający się tej walce, uśmiechnięty, bo to jest dobry początek gali Fame dwadzieścia trzy. No i czekamy na to trzecie starcie. Jak dużo będzie potrafił wnieść do tej rundy Sequento? Czy tutaj jeszcze odwróci losy tej rywalizacji, bo rozpędzał się z minuty na minutę Koziołek w tym pojedynku.
To kilka kuponów mam. Arisa, witam się od wilków A U.
Natomiast państwo tego nie widzą tuż za nami.
Ale szkoda, że mi ten taki duży kupon nie wejdzie przez Manchester United, bo wstawiłem, że Manchester albo remis, albo wygra.
Kwieciński ogląda walkę swojego byłego przyjaciela. Świętego trzeci będzie miał szansę w swojej, w swojej oczywiście rozumowaniu wymierzyć sprawiedliwość.
A on przegrywa, a jest dziewięćdziesiąta druga minuta.
No, na początku walki nie mieliśmy piątki, teraz już jest e, obopólny szacunek. I ta piątka przybita. Zaczynamy trzecią rundę.
A Koziołek zaczyna od straszenia Sequento. Kolejnymi kopnięciami. Ładnie tutaj Sequento, taki krótki sierpowy i mocny low.
I znowu potężny low kick. Myślę, że ta noga Sequento naprawdę jest już mocno naruszona. I kolejny.
Trzeci. Oj, teraz jęknął z bólu Przemek. Czwarty. Jeżeli teraz zamiesza high kickiem, to może tutaj się nadziać.
Tak, bardzo często stosują zawodnicy taką taktykę. Gdzieś tam markują, e, biją dwa, trzy low kicki, a potem e, od razu niespodziewającemu się zawodnikowi e, kopią high kick.
Nie no, ten koziołek wygrywa.
A o właśnie tak jak w tym
Tak jak teraz. Ale chyba
Koziołek wygrywa.
momencie, dokładnie.
nie wypuścił tej nogi koniec końców.
Nie, szkoda było siły. Ależ potężne ciosy teraz doszły do głowy Sequento. No widać, że już utyka na tą nogę. Potężne te low kicki docho- dochodziły i na pewno Teraz dużo ciężej będzie miał się poruszać po oktagonie Sequento.
To było już sześć kopnięć dokładnie, jeżeli chodzi o nogę przeciwnika. Siódme!
Kolejny.
Oj, tutaj boli to Przemka. Koziołek musi podkręcić tempo, to jest jego moment. Ósmy!
Grymas bólu na twarzy Sequento. Już naprawdę ciężko sobie radzi z przyjmowaniem kolejnych kopnięć. Jak to będzie wyglądało już za moment? Jeszcze połowa tej rundy przed nami.
Powiedzmy sobie szczerze, Przemek pokazał się bardzo dobrze w pierwszym.
<laughs> Wyobraziłem sobie, że Sequento na przykład dostaje mocny cios na głowę i zamiast spaść pod nokautem, to zaczyna tańczyć. <laughs> Takie wiecie, nie wiem, jestem zmęczony, bo rano wstałem. <laughs> Jakieś takie mam dziwne wizje.
I teraz, czy uda mu się obalić? Nie udało mu się. To był jego taki być może jeden z ostatnich zrywów. Nie, kolejna próba.
O Boże.
Czy obroni to Koziołek?
Kurwa, niech ten Manchester strzeli gola. Co za ciule.
I pięknie to zrobił. Piękna akcja Sequento.
O.
I w Kesa Getame.
Ma minutę.
No ma minutę, żeby odwrócić losy tego pojedynku Sequento teraz.
Czy mu się uda? Koziołek nie wie za bardzo, jak się bronić.
O Jezu.
Jest w takiej newralgicznej pozycji.
Ależ historia! Ależ historia!
Doskonale zrobił Sequento. Ma wychwyconą głowę.
Szybko obstawiać na Sequento. Nie, nie, nie wolno, nie wolno.
Jest naprawdę blisko dopięcia swego. Wykluczone ręce przeciwnika. Ma problem Sequento z defensywą. czterdzieści sekund.
No powinien go bić, a nie dusić.
No jak teraz zachowa się Koziołek?
trzydzieści sekund do końca. Koziołek kompletnie nie wie, jak się zachować. Pierwszy raz w życiu pewnie jest w Kesagetame.
Bić powinien Sequento, a nie yy, dusić.
Tutaj głowa wychwycona. Ręką jedną nie ma jak się bronić. Druga tylko
Próbuje chyba dusić w jakiś sposób tutaj Sequento, natomiast no tam chyba ciężko
Bo i tak przegra rundę, jeżeli nie,
nie ma jak dusić.
będzie, tak jest.
nie, nie skończy.
Tutaj może jedynie bić.
Ale to jest...
dziesięć sekund do końca.
To jest moment, który może odwrócić losy tego pojedynku, jeśli chodzi o przebieg trzeciej rundy na kartach punktowych. Natomiast jak to będzie wyglądało, to wszystko należy do sędziów punktowych, bo ta walka w tym momencie się kończy.
No nie wiem. Nie, według mnie, według mnie i tak Koziołek wygrał tą rundę.
Kto by się judo zastosuje tutaj Sequento, być może on nawet nie wie, że jest taka technika, ale najważniejsze, że wiedział, jak ją skutecznie wykonać. I kto wie, być może dzięki temu Przemek Skulski zwycięży pojedynek z Koziołkiem.
Dobra walka na otwarcie gali Fame dwadzieścia trzy, pełen dystans, natomiast działo się naprawdę sporo w tym starciu.
Mówiłem o tym, że to może być ostatni zryw i w tym momencie Sequento po raz ostatni rzucił się na swojego przeciwnika.
No musiał ryzykować, musiał ryzykować Sequento pod koniec tego pojedynku.
Pięknie to zrobił.
Widzi, że bardzo ciężko stać.
No właśnie, przecież oni mieli łokcie, nie? Czemu on łokci na przykład nie walił?
Naprawdę dochodziły do nogi,
Bo tą ręką trzyma, nie no, ciężko by mu było. Tą, nie, nie, da, nie mógłby.
które na pewno dodało troszkę punktów na kartach sędziowskich.
Łokcie.
Dziewięć low kicków i kiedy wydawało się, że tutaj się już nic nie wydarzy, Przemek nas zaskoczył.
Ale to duszenie było niepotrzebne. Dobra, ten Manchester chyba przegrał.
Och Jezu.
Wzajemny szacunek po walce to najważniejsze. Wiemy, jak Koziołek atakował mocno na konferencji, zarówno i Sequento, chociaż bardziej z buka. Natomiast tak to jest.
Ale Przemek to też jest freak fighter z krwi i kości pod tym względem, że widać było, że mimo tych wyzwisk oni gdzieś mają do siebie dobre odczucia. To nie było takiej wielkiej nienawiści, oni się wyzywali, ale widać było, że troszeczkę rozumieją, na czym polega ta gra.
Oczywiście, że tak.
A teraz, panie i panowie, poznamy zwycięzcę pierwszego starcia, starcia otwarcia gali Fame dwadzieścia trzy. Posłuchajmy.
Manchester United siedemdziesiąt dwa procent posiadania piłki, a przegrywa.
I panowie, szanowni państwo, za nami pierwszy pojedynek podczas Fame dwadzieścia trzy, w którym sędziowie byli jednomyślni, punktując dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Jarosław Koziołek!
No zastanawiałeś się, Mateusz, ja akurat byłem pewny tego wyniku, natomiast te wyniki zawsze zostawiamy sędziom.
Kozioł!
No potężne, potężne low kicki dochodziły do nogi Sequento, cały czas presja wywoływana ze strony Koziołka.
Dlatego się właśnie zastanawiałem.
Myślę, że ta walka nie mogła się potoczyć inaczej, jak podniesieniem ręki Koziołka do góry.
Natomiast pierwsza runda była bardzo wyrównana.